Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w moim kolejnym projekcie z serii Zagrajmy. Tym razem Prince of Persia Zapomniane Piaski. To jest gra, która wygrała głosowanie ostatnio. I cóż mogłabym powiedzieć na sam początek? Zapomniane Piaski to gra przygodowa, przygodowa gra akcji właściwie. Wydana oczywiście przez Ubisoft, tak jak było to widać na początku. Samym głównym bohaterem jest oczywiście książę Persji. Tak naprawdę nie wiem, czy kiedykolwiek, gdziekolwiek było wspomniane jego imię. Określa się jako syna króla Szaramana, tak, króla Persji. Chyba było wspomniane jego imię w filmie, o tym samym chyba tytule nawet. O, ten film został wypuszczony w tym samym chyba czasie, albo tak w okolicach, kiedy była wydana ta gra. A miała tak właściwie właśnie wyjść obie te rzeczy razem. Sama gra miała być właśnie powrotem do jakby korzeni, można by powiedzieć, księcia Persji, właściwie do trylogii Piasków Czasu i czerpie bardzo dużo z rozwiązań, które <clears throat> były wykorzystane w tej trylogii. A sama fabuła została tak umiejscowiona, że jest pomiędzy Piaskami Czasu a Duszą Wojownika. Dowiadujemy się w niej, dlaczego książę tak się zmienił po wydarzeniach z Piasków Czasu a jak wyglądał właściwie w Duszy Wojownika, jak to wszystko... Jeżeli są wśród nas, widzów, ci, którzy grali w trylogii Piasków Czasu, to wiedzą, jaka znacząca różnica pomiędzy Piaskami Czasu a Duszą Wojownika była. Co tutaj mogę jeszcze powiedzieć? W grze mamy możliwość kontrolowania czasu, tak samo właśnie jak w trylogii, oraz co nowego, mamy możliwość kontrolowania natury w pewien sposób, ale jak to się dowiemy może w trakcie gry, nie będę uprzedzać faktów. Jest to bardzo ciekawie rozwiązane, bardzo fajnie. Elementy zręcznościowe i walka zostały tutaj nieco rozdzielone. Myślę, że podobnie właśnie jak w Piaskach Czasu też było. Zresztą bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo zostało zaczerpnięte z tej trylogii. Są niektóre rzeczy dosłownie zerżnięte <laughs> stamtąd.
Ale mimo to sama gra jest dość ciekawa, myślę. Mnie się bardzo przyjemnie grało, oprócz tych elementów niektórych zręcznościowych, które no, normalnie momentami myślałam, że klawiaturę wyrzucę przez okno. Mam nadzieję, że tu się nie będę tak stresować, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Ludzie przyjęli tą grę, no tak średnio. Są głosy, że jest to dobra gra, są głosy, że to jest zła gra, że powinna się schować, w ogóle nie powinni jej wydać. <laughs> Ja powiem wam szczerze, że nie jestem tak źle nastawiona, ale też nie jestem tak super nastawiona. Jest to gra dobra, nie jest w żaden sposób nudna. Może tylko można powiedzieć, że jest za krótka. Są naprawdę fajne rozwiązania tutaj wykorzystane, no i niestety trochę zerżniętych, ale no cóż, nie można mieć wszystkiego. Także dobra, już się zamykam. <laughs> Myślę, że możemy zacząć nową grę. Stany zapisów są tutaj przytrzymywane na serwerze, dlatego nie mogę w żaden sposób ich skasować. Ale spokojnie nową grę mogę zacząć, bo <laughs> próbowałam, czy wszystko działa i tak dalej. Nie zachowuj ulepszeń. Co? Tak. Gramy na poziomie normalnym, bez przesady, nie będziemy na łatwym. Znowu. Mam nadzieję, że muzyka będzie dopasowana. A zobaczymy. Ogólnie ona jest bardzo cicho, mimo że jest ustawiona na... No, suwak jest posunięty prawie do końca. Co ciekawe.
This place is very familiar.
I mamy naszego księcia, który tutaj jest raczej brzydki.
Who are you? What have you done?
You ask as if I were a ruffian, a wanderer with no place in this palace. Know that I am a son to King Shahraman and brother of Prince Malik, who rules here in our father's name. I did not come here seeking a mythical army. I was sent to study alongside my brother, that someday I might be as great a leader as he is. This territory was once the heart of King Solomon's mighty empire. According to legend, it holds a secret we are sworn to protect. Perhaps that secret is the reason the fortress is much sought after by neighboring kingdoms.
Malik was sent here so the army would have a strong commander, to discourage attacks. But even Malik's famed strength could not discourage everyone.
Tak, oczywiście książę musi się popisywać. Jak żeby inaczej.
Well, this is not the glad welcome I was expecting.
Zaraz, muszę coś... O, widzicie, muzyka prawie na fulla. Wszystko na fulla, ale jest strasznie cicho, nie wiem czemu. Dobra. Jak widzimy, nasz książę postanowił odwiedzić swojego brata. W lewym górnym rogu widzimy nasze życie. Tak. I życie odnawiamy właśnie za pomocą tych czerwonych kulek, które teraz zebrałam. Na razie nic więcej tutaj nie mamy. Auć. Grafika w tej grze jest w ogóle bardzo ładna, chociaż sam książę jest zrobiony... No nie wiem, tak jakoś nijako. Bardziej mi się podobał, chyba najbardziej podobał mi się właśnie w Piaskach Czasu. Tutaj jest on zrobiony tak jakoś, nie wiem. Oczywiście ma dwumetrowe skoki. <laughs> Jak to książę. Mamy pierwszych przeciwników. Którzy są banalni, oczywiście. Na sam początek wszystko jest banalne. W sumie nie musiałabym tego zbierać, ale co mi tam. <laughs> Tak, w którymś z trylogii można było podnosić bronię. Chyba w Duszy Wojownika, ale nie pamiętam. Tutaj chyba nie ma tego. Tak jakoś... A, dobra, zostawmy to.
I have to find Malik. He'll be planning a way out of this.
Tak, co jeszcze jest irytujące w tej grze? Kamera. Ona zmienia się właśnie w taki sposób, że o, teraz nie mogę nic więcej zrobić, tylko przesunąć myszkę tutaj. A tak naprawdę nie mogę sobie obejrzeć, nie wiem, z drugiej strony na przykład ekranu. Tylko nie. Teraz może nie jest ona tak irytująca, ale przy niektórych sekwencjach zręcznościowych ona jest bardzo irytująca. Okej, tu mamy kolejnych przeciwników, <gasps> których właśnie zmiotło. <laughs> Przynajmniej częściowo. A póki co tych was nie za bardzo opłaca się rozwalać, dopiero później się bardziej opłaci. Tak, mam wyłączony samouczek, bo normalnie to tu powinien być samouczek chyba. Przynajmniej grałam chyba pierwszy raz to był. Ale ja już wiem mniej więcej jak sterować, więc sobie podarujemy. O, książę ma tutaj kilka fajnych ruchów walk. O, proszę, jak ładnie. Ma bardzo fajne niektóre ruchy zrobione. Podobają mi się, efektownie to wygląda. Wow, wow, jeszcze dostała jakąś rakietą. Albo czymś. Sam początek tutaj
Up we go.
też jest nieco zerżnięty chyba z Piasków Czasu, bo Piaski Czasu mniej więcej podobnie się zaczynały, to znaczy od takich walk przy zamku. A to, co nam się pojawia w prawym dolnym rogu, to jest chyba checkpoint. Tak mi się zdaje, o ile dobrze pamiętam. Zaraz, do góry czy na dół? Na dół.
Perhaps climbing up here wasn't the best idea.
<laughs> Oczywiście książę
It such a lovely view.
nam komentuje w różny ciekawy sposób swoje poczynania. Wow. Dobra. Zaraz. No w górę chyba tutaj muszę iść. Książę. Wow, wow.
O, aj. To w tę stronę? No to w tę stronę. <laughs> Teraz w dół. Tak, strzelają do nas akurat w tym momencie, kiedy nas już tam nie ma. <laughs> Okej. Co to jest? O Boże. Kolejni przeciwnicy.
I'm starting to feel that the odds in this battle are not in our favor.
Tak, naszego braciszka zaatakowała jakaś potężna armia. Nie może sobie poradzić.